Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku, z tej strony Maniana i dzisiaj nagrywam odcinek taki bardzo specjalny. E, mianowicie jest to odcinek pod nazwą Odpowiadam moim widzom tak przez piętnaście minut. No i to by w sumie było na tyle w tym wstępie. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. Była to propozycja od Was, także to nagrywam i nie jest to mój oryginalny pomysł, więc nie krzyczcie na mnie, że kopiuję odcinki innych, bo jest coś takiego jak inspiracja, tylko trzeba ładnie powiedzieć, że to nie jest oryginalny pomysł. No i to by było na tyle w tym wstępie. Ogólnie to YouTube przeraźliwie ucina mi zasięgi i moje filmy docierają do znacznie mniejszego grona niż wcześniej się to zdarzało. Także zostawiając łapkę w górę i komentarz sprawiacie, że YouTube poleca mój film kolejnym osobom, a mój kanał się rozwija. A moim celem tego roku jest bicie tysiąca subów, więc no bardzo mi zależy na waszej łapce, komentarzu i ewentualnie subskrypcji. No i to by było na tyle w tym wstępie. Widzimy się już w czasie odcineczka, ale najpierw intro. Witam wszystkich już po intrze, także jeszcze tutaj raz zapiszę mój status. I rzeczą, którą zrobimy, będzie włączenie stopera. I tak jak macie tutaj, że odpowiadam przez piętnaście minut, więc ustawiam piętnaście minut na stoperze i lecimy. E, dobra, zapiszę jeszcze raz ten status. Mam nadzieję, że ktokolwiek do mnie w tej sprawie napisze. Tutaj napisała, o jacie, no, tylko jeżeli poprosicie mnie podaj hasło do konta, to tego nie zrobię. E, ale nie mam pomysłu, na wysypy jestem. No, mam nadzieję, że ktoś z Was na coś wpadnie, także piszemy do kolejnych osóbek, że status, zobacz. No, liczę na Was, liczę na Waszą kreatywność. Um, dobra, tutaj se osóbka poszła, ogólnie to wejdę w pocztę, bo tak mi będzie łatwiej. E, czyli na wszystko się zgodzisz, napiszę, że prawie. E, także no. <laughs> No oczywiście hasła Wam nie podam, podam co jest napisane. E, mówię tak widzom przy, przez piętnaście minut. Także dobra, tutaj osóbka chce prezenciczka. E, myślę, że to nie jest dla mnie problem, także zaraz jej wygrzebię em, coś ładnego i jej dam. Dobra, więc jak tak patrzę przez moją szafę, to w sumie chyba dam jej jakiegoś ciuszka. Mam tego sporo, mogę jej w sumie dać te włoski, bo nigdy ich nie założyłam. Także proszę bardzo, pozdrowisz mnie i bardzo serdecznie pozdrawiam. Um, no to z pakietu halloweenowego napiszę, że nie mam iks de. E, dobra, <laughs> nieważne. Sorki, ale mogę jakiś fajny prezencik na ko- to moja psotka. Także lecimy z kolejnym prezentem.
Dziękuję, nie ma za co. E, tutaj ta osóbka pisała o ten prezent, tak? Kurde, no muszę to zobaczyć. Tak, moja psotka, także no lecimy z tym prezentem. E, I kochani, zostało nam jedenaście minut, także no musicie się śpieszyć z tymi propozycjami, bo może dla Was nie starczyć czasu. E, już tam widziałam, że ktoś poprosił o dripa lub piksela, także trochę się boję, a nawet bardzo... Hmm. Kurde, dałabym Ci jakiegoś ciuszka, który nie za bardzo noszę. W sumie sama nie wiem, co ja noszę, a czego nie noszę. Także no dobra, dajmy tą bluzeczkę, bo jej nie noszę. Mam nadzieję, że się z niej ucieszysz. Um, dobra, także kolejna osóbka, szukam ich od miesiąca, smutno. Um, dobra, lecimy dalej i aktualizuję jeszcze status. Dasz mi piksela lub dripa. Och, bałam się tego, ale napiszę, że skoro to jest taki odcinek, no to okej. Dam ci, niech ci będzie. Um, mam chyba dwie kokardki pixel, to mogę ci w sumie dać jedną, także no mam nadzieję, że się ucieszysz z takiego drobiazgu. Nie dam ci takiej bluzki, no bo wiesz, to już dla mnie zbyt duży wydatek i strata. Także no, lecę szukać mojej kokardki i zaraz ci ją dam. Tu jest moja kokardeczka, także dziękuję też Wam, bo dostałam ją właśnie od Was i proszę bardzo, także napiszę, że tak. <laughs> No i dobra, odnowimy zaraz pocztę, w sensie zaktualizujemy, dziękuję za prezencika. O, wiem, tutaj pannę Annę Love olśniło i bardzo serdecznie ją tutaj pozdrawiam i czekam na jej propozycję, a mojego odcineczka zostało już tylko osiem minut. Dasz mi moderatora na kanale, jak najbardziej. Nie wiem, jak to się robi, chyba jakoś przez stronę YouTube'a, ale na kolejnym live'ie go dostaniesz, także napisz, że tak. Odezwij się na kolejnym live. I dobra, czekam na Wasze kolejne propozycje. Już chyba najgorsze za nami, czyli to, czego się bałam, czyli wysyłanie dripów i pikseli. I na razie coś nie piszecie. Właśnie kupiłam Fake Booster i zarabiam podwójnie przez jedną godzinę. Okej. No i jaka w tym filozofia? A, dobra, to była wiadomość z tego, a nie, że ona mi to napisała. Dobra, ja, ja już naprawdę tracę głowę, ale dam ci grafa, załóżmy, że to jest taka odpowiedź tak na to, że masz booster. No bo inaczej na to powiadomienie nie mogłam odpowiedzieć. Wow, dzięki! Napiszę jej, że spoczko, <laughs> odcinek mi kazał. Tak naprawdę to chciała Unii, ale nie dawaj, bo nie jestem taka. E, dobra, skoro napisała, że nie dawaj, to napiszę Napiszę, że okej. Chociaż w sumie... Dobra, dam ci jakieś uni, ale takie nie za level. I nie mówcie, że mój stoper się zresetował. Nie, dobra, nie zresetował się. E, zostało jeszcze sześć minut z hakiem, także no poszukam ci, bo mam pewnie sporo jakichś duplikatów. Ogólnie możecie napisać, czy chcecie częściej takie szalone z mojej strony odcineczki. Ja jestem na tak, no bo wiecie, czego się nie robi dla wyświetleń. Nie no, oczywiście, żartuję. Nagrywanie w sumie takich odcinków jest też dla mnie przyjemnością. Um, kurde, no nie mogę znaleźć tej sukienki, więc no dam ci włoski candy, trudno. Proszę <laughs> bardzo. E, I tutaj, no ta osóbka już napisze, że trudno. E, zrobisz live. O ja! <laughs> E, a będzie dzisiaj live? E, także no, wszyscy mnie proszą o tego live'a, więc lecimy zrobić live'a, ja wam powiem, kochani. Tylko nie wiem, czy można jednocześnie robić odcinek i live'a. To brzmi jak dobre pytanie. Okej, nie wiem, jak mam odpowiedzieć na te automatycznie wysyłane wiadomości przez M S P. W ogóle to upewniam się, że tutaj nagrywam. E, dobra, copy and create, niech będzie cokolwiek naprawdę. Ale kazaliście mi zrobić live'a, więc lecę zrobić live'a. Um, zostały cztery minuty, więc fajnie. <laughs> Także dobra, wybierzmy dzisiaj oczywiście. Lecimy z tym. I tutaj odpalamy. Rozpocznij streama i można jednocześnie robić live'a i odcinek, ale to jest szalone wszystko. Także dobra, zrobisz live'a, tutaj napiszę, że tak i mam nadzieję, że ta osoba zdaje sobie sprawę, co właśnie skumulowała. Zacięcie się mojego komputera, także proszę bardzo, robimy live'a. <laughs> Jestem szalona, ja, ja wam to mówię, naprawdę, także witam wszystkich na live'ie w czasie odcinka. Eee, tak. <laughs> Także no, dzisiaj to jest jakieś istne szaleństwo. Ogólnie to nagrywam, odpowiadam widzom tak jeszcze przez parę minut i widzowie mnie poprosili o zrobienie live'a, także robię live'a. Eee, wiem, to jest wszystko szalone. Eee, mogę pikselka, proszę? Och, dobra. Dam ci piksela. E, e, także witam wszystkich na bardziej, na najbardziej chorym live'ie, na jakim byliście w waszym życiu. I niestety kończę live'a, bo mi się odcinek prawdopodobnie laguje, także... Nie, nie laguje się. Okej, no to możemy jednocześnie robić live'a i odcinek. Ja tam osobiście nie mam nic przeciwko. W ogóle to mam cztery pikselki, więc no, jak dam jedną, no to chyba nie umrę. Tak mi się wydaje. Także proszę bardzo i napiszę, że tak. Kończmy już live'a, bo mój komputer zaczyna się lagować. Dziękuję za obecność na live'iczku. Naprawdę, także zatrzymujemy streama.
No i wracamy już do czysto odcinkowej wersji. Sprawdzę na przykład, że zro-, zrobiłam i już skończyłam. E, I dobra, zostało tak naprawdę czterdzieści pięć sekund tego odcinka, więc no już raczej niczego nie wskrzeszam. Także no, minutnik się właśnie zakończył, e, ale ewentualnie mogę zrobić wyjątek dla tej osóbki, na przykład, ale mogę zrobić wyjątek. Także no jeżeli ta osóbka jeszcze tutaj szybko napisze, co by chciała, no to okej. Em, no a na razie ja będę się z wami <laughs> powoli już żegnać. Dziękuję wszystkim za aktywny udział w tym odcineczku. Sporo tych propozycji było, mimo iż pierwotnie myślałam, że będę musiała się was pytać, czy chcecie coś tam i w ogóle. Ale jestem zaskoczona, że podjęliście inicjatywę tego live'a, także i odcinka, także dziękuję wam za to. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie napiszcie w komentarzach. I tak jak poprzednio zostawiam wam odcinek na wasze pomysły dotyczące mojego kanału, także jeżeli coś, to walcie tam śmiało. I przypominam o łapce w górę, subie na kanale. No i to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że obejrzeliście ten odcinek i wspieracie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym.